Jako społeczeństwo prężnie pracujemy nad tym, żeby umierać na choroby układu krążenia. W samym roku dwa tysiące dwudziestym drugim stanowiły one trzydzieści sześć procent wszystkich zgonów Polaków. Zawały, udary, nadciśnienie czy miażdżyca. No, dla przeciętnego Polaka to bułka z masłem. Ja nazywam się Mateusz Szałajko, jestem dietetykiem i dziś przedstawię Ci, jak w dwunastu prostych krokach stać się ciśnieniowcem. No bo co jak co, ale ciśnienie to lubimy sobie podnosić. Po pierwsze, dąż do otyłości, zwłaszcza tej brzusznej. Panowie dobrze wiedzą, że każdy ptaszek ma swój daszek. Im większy brzuszek, tym większe ryzyko nadciśnienia oraz ogólnie gorsza kontrola tego ciśnienia. Otyłość to niestety zaburzenia metaboliczne, hormonalne i przewlekły stan zapalny, no, co w konsekwencji prowadzi do aktywacji układu współczulnego, zatrzymania sodu i wody w organizmie oraz do dysfunkcji śródbłonka naczyń krwionośnych. A to wszystko prowadzi do nadciśnienia tętniczego. Także im bardziej chcemy nadciśnienie, tym brzuszek powinien być większy. Nie szczędź sobie alkoholu, a najlepiej go nadużywaj, czy jak to się mówi, lej go w mordę. Alkohol wskazuje ostry efekt dwufazowy na ciśnienie krwi, początkowo może powodować jego spadek w ciągu pierwszych godzin po spożyciu, a następnie wzrost po około dwunastu godzinach. Alkohol między innymi oddziałuje na centralny układ nerwowy, wzmaga stres oksydacyjny i prowadzi do dysfunkcji śródbłonka naczyń krwionośnych. No, a to może przyczyniać się do nadciśnienia tętniczego. No umówmy się, wyższa częstotliwość picia alkoholu wiąże się z wyższą częstością występowania nadciśnienia zarówno u mężczyzn, jak i kobiet. Z danych wynika, że ryzyko nadciśnienia wzrasta wraz ze wzrostem częstotliwości spożywania alkoholu, zwłaszcza u mężczyzn. Na przykład u mężczyzn pijących więcej niż dwa razy na tydzień ryzyko nadciśnienia było ponad dwukrotnie wyższe względem mężczyzn niepijących. Także kto chce nadciśnienie, jak to mówią, broń w dłoń i do dna. Jedz sól, a najlepiej garściami. Dosalaj potrawy, kupuj słone przekąski, na przykład solone orzeszki, czy chipsy, czy przetworzone jedzenie. No, wysokie spożycie sodu to kluczowy element słabej diety, który doskonale podnosi ciśnienie krwi. No, wysokie spożycie solu zwiększa ciśnienie tętnicze, głównie poprzez przeciążenie mechanizmu wydalania sodu w nerkach, co prowadzi do podwyższenia ciśnienia jako takiego mechanizmu kompensacyjnego oraz zwiększenia oporu naczyń krwionośnych. No, umówmy się, im więcej soli jesz, tym twój organizm bardziej się stara, by się tej soli pozbywać. Ty sobie siedzisz przed telewizorem ze słonymi orzeszkami, a twój organizm, no, nieprzystosowany ewolucyjnie do tak wysokiej zawartości soli w diecie, stara się usilnie pozbyć nadmiaru sodu z organizmu. Także nie przejmuj się zaleceniami dotyczącymi redukcji sodu, no bo komu to potrzebne? Wiadomo, że dobre to musi być słone, a nadciśnienie Warzywa i owoce są dla lamusów. Co prawda są bogate w potas i błonnik pokarmowy, które mogą korzystnie wpływać na ciśnienie tętnicze i je obniżać, no ale kto by to brał na poważnie? No. Ignorowanie ich spożycia, tak jak robi to większość Europejczyków, no bo tylko dwanaście procent spełnia zalecenia, jest idealną strategią do nadciśnienia tętniczego. Nie jedz pełnoziarnistych rzeczy i unikaj błonnika pokarmowego, no, który między innymi zawarty jest w strączkach, czy w produktach pełnoziarnistych, czy w warzywach i owocach. Te produkty mają masę polifenoli i witamin, które skutecznie obniżają ciśnienie tętnicze krwi. Więc jeśli chcemy wyższe ciśnienie, takich rzeczy nie jemy. No, raczej wybierz takie pierogi, kluski, makaron, jakiś maczek, ale z kolką zero. No, na pewno nie pełnoziarniste, nie jakaś tam bułka z ziarnami czy, czy owsianka. Tak to nie. Jeśli nadciśnienie, to takich nie. Jedz produkty gęste energetycznie, czyli takie, które mają dużo kalorii w małej objętości, czyli słodycze czy produkty smażone. No, jedz też rafinowane węglowodany, takie jak białe buły i e, makarony z białej mąki. Jedz też dużo dodanych cukrów, na przykład w jogurtach czy napojach gazowanych. To woda na młyn nadciśnienia. No, spożycie takich produktów sprzyja przyrostowi masy ciała, zwłaszcza otyłości brzusznej oraz rozwojowi insulinooporności. A to wszystko przyczynia się do nadciśnienia. Unikaj chudego nabiału, drobiu, ryb i nasion roślin strączkowych, a jednocześnie zwiększaj spożycie czerwonego mięsa, przetworzonego mięsa i słodyczy. Dieta bogata w czerwone mięso i takie przetworzone, a uboga w takie zdrowsze źródła białka i zdrowsze tłuszcze, to pewny krok w kierunku słabej jakości diety. No a co ciekawe, badania sugerują związek między spożyciem na przykład przetworzonego mięsa, takiego jak szynki, boczek czy kiełbasy, a wartościami ciśnienia tętniczego. Między innymi dlatego, że takie mięso zawiera dużo soli, więc kiełbasa w dłoń i za ojczyznę. Ignoruj znaczenie potasu, polifenoli, czyli takich związków, które między innymi chronią nas przed nowotworami i chronią nasz układ sercowo-naczyniowy. Unikaj też kwasów omega trzy. Wysokie spożycie potasu może mieć korzystne działanie na ciśnienie tętnicze, tak samo jak spożywanie polifenoli, na przykład razem z zieloną herbatą czy z warzywami i owocami, no i tak samo jak kwasy omega trzy, które na przykład znajdują się w tłustych rybach. Ignoruj dobry sen i higienę snu. Nie wysypiaj się, chodź spać o różnych porach, siedź długo i często do późna przy komputerze czy telefonie, czyli przy źródłach światła niebieskiego. Sen jest dla słabych. Zarówno krótki czas snu, poniżej pięciu do sześciu godzin, no i tak samo długi czas snu, powyżej dziewięciu czy dziesięciu godzin, są powiązane z nadciśnieniem. No, również zła jakość snu ma związek z nadciśnieniem. Dodatkowo postaraj się o obturacyjny bezdech senny, który może być wywołany między innymi otyłością, no bo on też znacznie pogarsza jakość snu, co może zwiększać ryzyko nadciśnienia tętniczego. No, Tak nawiasem mówiąc, jakość snu pogarsza też alkohol. No ja wiem, że po alkoholu dobrze się zasypia, no bo on działa usypiająco, no ale jakość snu leży i kwiczy. No, sen jest płytszy, mniej regenerujący, alkohol zaburza cykle snu, rozluźnia też mięśnie gardła, może nasilać na przykład chrapanie czy bezdech senny, no i tak dalej, i tak dalej. No, krótko mówiąc, sypiaj zbyt krótko, zbyt długo, byle jak, byle gdzie. Najlepiej jakbyś miał jeszcze obturacyjny bezdech senny i łączył to wszystko z alkoholem. Prosta droga do nadciśnienia. Co mówi palma do palmy? Zapalmy. Sięgnij po papierosy i pal regularnie. Palenie papierosów jest silnie powiązane z nadciśnieniem. A dlaczego? No, palenie i jeszcze połączenie go z alkoholem e, sprawia, że z czasem naczynia krwionośne zamiast takich elastycznych gum stają się jak takie twarde rury. Wyobraź sobie naczynia krwionośne jak e, takie elastyczne węże gumowe. No, kiedy serce pompuje krew, co zwiększa ciśnienie w środku, naczynia lekko się rozciągają, są podatne, czyli są elastyczne. No a potem wracają do pierwotnego kształtu, gdy ciśnienie spada między uderzeniami serca. Ta elastyczność pomaga utrzymać taki płynny przepływ krwi i stabilizować ciśnienie. No a przewlekłe palenie tytoniu i spożywanie alkoholu uszkadza wewnętrzną wyściółkę tych naczyń krwionośnych, no, czyli śródbłonek. No, dzieje się to między innymi poprzez indukcję stresu oksydacyjnego, e, na przykład z nadmiaru szkodliwych cząsteczek, między innymi z dymu tytoniowego. No i wywo- wywoływanie przewlekłego stanu zapalnego w ścianach naczyń. To uszkodzenie śródbłonka i stan zapalny sprawiają, że naczynia stają się mniej elastyczne, bardziej sztywne, tracą swoją naturalną taką podatność do rozciągania się, no i kurczenia w rytm bicia serca. Podatność naczyń jest więc zmniejszona na zmianę ciśnienia krwi, naczynia stają się mniej zdolne do rozluźniania się, no a kiedy są sztywne, muszą wytrzymać większe ciśnienie przy każdym skurczu serca, e, bez takiego łatwego rozszerzania się, co prowadzi do utrwalonego, podwyższonego ciśnienia krwi. Więc im bardziej chcemy nadciśnienie, tym więcej papierosków, a w połączeniu z alkoholem to już w ogóle majstersztyk. Stresuj się i unikaj metod relaksu i nie pozwól sobie na odpoczynek. Przewlekły stres jest czynnikiem ryzyka nadciśnienia tętniczego. Stres może działać między innymi poprzez aktywację współczulnego układu nerwowego. No a ta aktywacja prowadzi do wzrostu ciśnienia krwi. O ile uciekamy przed dzikiem w lesie, to takie działanie jest wręcz pożądane, tak? Zwiększa się ciśnienie krwi, wzrasta nam poziom adrenaliny i uciekamy na drzewo. Ale jeśli ten stres to nie jest dzik, tylko to jest stres w pracy, no to powoli wyniszczamy przewlekle swoje zdrowie. No co więcej, redukcja stresu może obniżać ciśnienie, więc w związku z tym, aby osiągnąć nadciśnienie, należy aktywnie unikać technik redukcji stresu, takich jak joga, czy medytacja, czy słuchanie muzyki, uprawianie sportu czy czytanie, które są zalecane do obniżania ciśnienia tętniczego, ignorowanie stresu, brak działań mających na celu jego redukcję, doskonale wpisuje się w słabą strategię doprowadzającą do nadciśnienia tętniczego. Unikaj diagnozy i leczenia jak ognia. Znaczna część przypadków nadciśnienia pozostaje nierozpoznana, nawet około dwudziestu do czterdziestu procent w populacji ogólnej. Nawet po diagnozie wielu pacjentów nie rozpoczyna leczenia. Odsetki skutecznej kontroli nadciśnienia w Polsce są niskie. Wynoszą dwadzieścia trzy do trzydziestu trzech procent w starszej populacji. No, aby zachować nadciśnienie, nie da się zdiagnozować, a jeśli już do tego dojdzie, stanowczo odmawiaj przyjmowania leków i wprowadzania zmian w stylu życia, które swoją drogą powinny być podstawą prewencji i kontroli nadciśnienia tętniczego. No, jeśli ktoś rozpozna u Ciebie nadciśnienie, to po co z tym coś robić? Nie próbuj ograniczać stresu, nie ucz się go opanowywać i z nim walczyć. Nie zmieniaj żywienia, nie zmieniaj priorytetów, bo życie masz jedno i warto je przeznaczyć na ciągłą charówę, udręki, stres, alkohol, papierosy, czy ślęczenie przed telewizorem, czy w telefonie. Po prostu nic nie rób, nic nie zmieniaj i czekaj do momentu, aż będzie za późno. Podsumowując, jak widać, na zdrowie mamy wpływ. Nasz styl życia w znacznej mierze decyduje o tym, w jakiej kondycji jest nasze zdrowie. siedemnastego maja obchodziliśmy Światowy Dzień Nadciśnienia Tętniczego, a sam maj jest miesiącem mierzenia ciśnienia. Zachęcam do mierzenia ciśnienia, chociaż raz na jakiś czas. To proste badanie. Wystarczy zainwestować nieduże pieniądze w ciśnieniomierz, jeśli go nie mamy. On się często przydaje, no umówmy się, to jest proste, łatwe, szybkie badanie, no i jest w stanie uchronić nas przed wieloma konsekwencjami nadciśnienia tętniczego. Bądźmy świadomi i badajmy się, bo jak my nie zadbamy o swoje zdrowie, to nikt za nas tego nie zrobi. Dziękuję za uwagę. Jeśli film się podobał, to łapy w górę, komentarze i subskrypcje i do zobaczenia.